Hejka, witajcie na kanale roślinność kropka p l. Dzisiaj Wam pokażę mój cały ogród y, oraz jak pielęgnować róże. Jak widzicie, tutaj mam różne kwiaty, przeróżne. Tutaj nawet mam malinki, jeszcze są niedojrzałe. Tutaj następny. Patrzcie, jaki piękny ptak. Dobrze, ale nie o ptaku mowa. Tutaj mamy... Yy, bardzo mi się podoba ten kwiat. On yy, kwitnie pomarańczowymi kwiatami. Nie zwracajcie uwagi na te koszenie trawy. Teraz Wam pokażę, jak zrobić ekstrakt z yy, takiego oto au, kwiata. Piękny, prawda? Yy, do, który będzie pięknie yy, dopełniał oto, ten, oto tą różę. Tutaj mamy mrówki, proszę nie zwracać na nie uwagi. I właśnie to było tylko oprowadzenie po moim ogrodzie i już w następnym odcinku będziemy robić ten ekstrakt. Pa, pa!